Co w tej roli prezenterki, gospodyni programu i takiej osoby, która na planie pewnie pełni wiele różnych funkcji, to zaraz mi opowiesz o programie stricte, było najtrudniejsze dla ciebie. Jak się przygotowywałaś do tego, żeby stawić czoła temu zadaniu?
Troszeczkę też poszłam na żywioł, bo tak jak wcześniej wspomnieliśmy, brałam udział w dwóch programach telewizyjnych, więc miałam też, jeden wygrałam, tak. Miałam też okazję obserwować inne prowadzące i pomyślałam sobie, że bardzo bym chciała w tym programie, będąc jego gospodynią, być po prostu sobą. Że chciałabym wyróżnić się tym, że będę mogła pokazać też siebie, że nie będę stricte prowadzącą, która coś tam zapowiada, która prowadzi ten program, tylko będę też przede wszystkim człowiekiem. Będę taką Edytą, którą jestem poza nagraniami, którą mogą poznać w ekipie. I myślę, że mi się to udało. No, mam nadzieję, że widzowie też będą mogli zobaczyć mnie właśnie z tej mojej strony takiej wrażliwej i takiej emocjonalnej. Ale dla mnie już teraz wiem, najlepszą nagrodą jest to, że uczestnicy tak mnie odebrali, bo
Właśnie, bo tutaj za kulisami możemy powiedzieć, nazywają cię dobrą wróżką, prawda?
tak jest, tak jest. Nazywają mnie dobrą wróżką, bardzo, bardzo żywo na mnie reagują. Jestem dla nich, no nie wiem, czy się mogę pochwalić, ale chyba poniekąd uosobieniem takiego też czynnika ludzkiego i oni jak mnie widzą, to też się czują zawsze spokojniej. No, nie mogę za wiele zdradzać, ale działy się tutaj rzeczy dość niezaplanowane, bo tworzymy ten program.
Jasne, jasne.
To jest pierwsza edycja, to jest nowy format, to jest format, który w pierwotnej wersji nie miał prowadzącej.
Pierwsza edycja, najtrudniejsza.
Chociaż ja personalnie uważam, że akurat ten czynnik ludzki w tego typu programach jest bardzo istotny, bo kiedy mamy do czynienia z ludzkimi emocjami, fajnie jest, żeby była osoba, która gdzieś tam te ich emocje może im czasem wytłumaczyć, czasem wesprzeć.
I być na miejscu cały czas, prawda?
Dokładnie, więc mieliśmy tutaj takie momenty, gdzie sami troszeczkę zmienialiśmy tę formułę albo ją ulepszaliśmy właśnie pod komfort też uczestników, a że oni bardzo żywo i bardzo pozytywnie na mnie zareagowali, to z odcinka na odcinek pojawiam się coraz więcej i to też często na ich prośbę. Więc myślę, że to będzie bardzo ciekawe też dla mnie zobaczyć, jak z samego początku przez kolejne odcinki aż do samego końca no też zbliżam się do nich i nie ukrywam, że oni też są dla mnie naprawdę ekipą fajnych ludzi. Nie spodziewałam się, że tak fajne osoby przyjdą do tego programu prawdziwie szukać miłości.